Dzień dobry. Dziś już w lepszej formie, witam Państwa po świętach, już zdrowszy, choć może jeszcze nie w pełni zdrowy. Uznałem, że dorzucę tutaj pewną aktualizację do sprawy Ukraina-Rosja, mianowicie chodzi oczywiście o rozmowy Zełenskiego z Trumpem, Trumpa z Putinem, kolejnych tych wpadek Trumpa i różnych dziwnych, często wręcz obrzydliwych słów, których używał, w stylu tego, że Rosja miałaby chcieć pomagać <laughs> Ukrainie, żeby ta sobie dobrze radziła w przyszłości. No, absurd tego jest skrajny. I proszę Państwa, ponieważ znają Państwo moje zdanie, to znaczy ja nie uważam, żeby pokój był możliwy na tym etapie, mówię to zresztą od dawna i najlepszym, co mogłoby dla nas być, to żeby Stany Zjednoczone przestały przy tym gmerać jakkolwiek. Po prostu, żeby wstały od stołu i sobie poszły. Niech sprzedają nam tę broń dla Ukrainy i niech się zajmują osłabianiem Chin, bo osłabianie Chin to i tak osłabianie Rosji, więc koniec końców to dobre dla nas. No i z drugiej strony niech zajmują się tym, żeby więcej ropy było produkowane na świecie, no bo to obniży cenę tej ropy, więc z jednej strony to będzie dobre dla nas osobowo, a z drugiej strony to będzie złe dla Rosji, więc niech się tam gdzieś bawią, byle jak najdalej te ręce od Europy, bo tutaj Stany Zjednoczone dobrych rzeczy nie robią, mimo że w wielu częściach świata dobre rzeczy robią. No i to zresztą pokazuje pewne skrajności w tej polityce amerykańskiej. I uznałem, że odniosę się może nie tyle tym razem do samego kolejnego stwierdzenia, kolejnej aktualizacji, która według mnie niewiele wnosi, a odniosę się do czyjegoś posta, mianowicie też do czyjegoś zdania. Jak Państwo wiedzą, ja i Krzysztof Wojczal w miarę zgadzamy się co do ogółu sukcesu Stanów Zjednoczonych w tym roku. Ale nie zgadzamy się między innymi co do tego, że Krzysztof Wojczal ma znacznie gorszą ocenę co do działań Europy, ja mam znacznie lepszą. Uważam, że my sobie w kontekście Rosji radzimy dobrze. Nie radzimy sobie dobrze w kontekście Chin do końca. No i to jest oczywiście kwestia produkcji i tego, że Chiny po prostu zalewają nasze rynki. Ale różnimy się także w pewnych podstawach co do tego, dlaczego nie uważamy, że... Może inaczej, nie mamy tego samego zdania a propos Ukrainy. Krzysztof Wojczal uważa, że Ukraina może się załamać. Ja uważam, że front jako taki, w takim rozumieniu, w jakim on to podaje, załamać się nie może. Bo oczywiście front może się, proszę Państwa, rozbić w jakimś poszczególnym miejscu. I właśnie do tego chciałbym się odnieść. To znaczy w swoim poście na temat tego, że Ukraina znowu proponuje coś, co nie będzie przyjęte przez Rosjan, według mnie ma pełne prawo do tego, to Rosja nie może proponować czegoś, czego Ukraina nie chce. I zresztą ja uważam, że Rosja nie jest w miejscu, gdzie w ogóle może komukolwiek cokolwiek dyktować. I aktualne dane z rosyjskiej gospodarki są po prostu dla nich absurdalnie tragiczne. Są absurdalnie tragiczne. To, co spływa na koniec tego roku, Mówi o tym, co zgadza się z moją zeszłoroczną predykcją, że rzeczywiście to będzie szło w tym kierunku, to znaczy, że prawdopodobnie zobaczymy jakiś rodzaj zamknięcia Narodowego Funduszu Dobrobytu. Mieliśmy to zamknięcie na tej zasadzie, że było ocenione, że nie będą stamtąd wypływały pieniądze. Rosja poszła w innym kierunku, czyli uznała, że już nie może dłużej tego robić, bo musi pozostawić jakieś rezerwy, więc idzie już totalnie w kierunku złupienia swoich obywateli. Tam są zmiany podatkowe, zmiany VAT-owe i różne inne tego typu punkty, które jednocześnie oczywiście sugerują, że to zwykli obywatele ze swojej kieszeni mają zapłacić za to, co się będzie działo i oczywiście, że będzie obniżona produkcja. Ta produkcja jest obniżana, mówiłem o tym już w kilku programach wcześniejszych. I to właśnie między innymi powoduje, że do Rosji kończy się czas, nie Ukrainie. Ukraina po raz kolejny odniosła zwycięstwo razem z europejskimi partnerami. Udało się zdławić opozycję w postaci Orbana i jego kolegów. I po raz kolejny Ukraina otrzyma pieniądze od Europy. I to w bardzo sensownym stylu, to znaczy już do tego się odnosiłem, tłumaczyłem to między innymi także tydzień temu, dlaczego uważam, że cały ten projekt tej pożyczki 90-miliardowej jest sensowny. Zdecydowanie tak uważam, popieram to wyjście, które koniec końców ma miejsce. Uważam, że jest ono dobre dla Europy i uważam, że Europa musi patrzeć także na to, jak patrzy na nią świat, który w Europę inwestuje. I nie możemy pozbawiać się określonych kart tylko dlatego, że na przykład tak by było dla niektórych prościej. I tutaj bym chciał się, proszę Państwa, właśnie odnieść do tego, co poniekąd Krzysztof Wojczal uważa za słabość Ukrainy, to znaczy to, że mogłoby dojść do sytuacji, że Ukraina po prostu w pewnym momencie się załamie i nie będzie już naszym buforem, to znaczy on tutaj pisze, chyba najlepszy, na jaki możemy obecnie liczyć w domyśle scenariusz, bo tutaj było wyżej, może od góry to przeczytam. Z perspektywy interesu Polski, Ukraina oddająca część Donbasu, ale z gwarancjami bezpieczeństwa od USA i Europy, to jest dobry scenariusz, chyba najlepszy, na jaki możemy obecnie liczyć. W nawiasie Ukraina wygrywa wojnę o niepodległość i dostaje gwarancję, a także czas i zasoby na odbudowę i przygotowanie się do dogrywki. Za nawiasem i najlepszy, jaki mieliśmy w historii. W nawiasie nigdy wcześniej Zachód nie gwarantował bezpieczeństwa tak daleko na wschód. Zamknięcie nawiasu, kolejne zdanie. Ryzyko jest takie, że Rosja będzie mogła zluzować oddziały z Ukrainy i przemieścić je gdzie indziej, zagrażając na przykład Bałtom, Finom albo nam i tak dalej, i tak dalej. I proszę Państwa, tutaj są dwie kluczowe myśli. To znaczy, po pierwsze, nie ma różnicy co do oceny faktów. To znaczy, tak mówiłem już od dawna, jeżeli ta wojna się zakończy, to Rosja rozpoczyna odbudowę swoich militariów, w tym rozpoczyna także ustawianie swoich wojsk w innych miejscach, choć nie na zasadzie wycofania całości tych wojsk z Ukrainy, jakiejś części. Więc widzimy obaj to niebezpieczeństwo, więc tu różnicy nie ma. Ale różnica jest w tym, że Krzysztof Wojczal uważa, że Ukraina może się zapaść i upaść w taki sposób twardy, czyli Front się w jakimś miejscu rozpada i automatycznie Rosjanie mieliby od razu jechać pod Kijów. Bo skoro Ukraina miałaby utracić niepodległość, czyli to ryzyko, o którym Krzysztof Wojczal mówi, w którym według mnie trochę próbuje bronić tego, żeby do tego pokoju mogło dojść, choć on sam też twierdzi, że do pokoju dojść na razie nie może. Według mnie to jest bardzo dziwna obawa. To jest obawa, która praktycznie nie będzie miała zastosowania. Z prostej przyczyny. To nie jest tak, że zaraz za frontem Rosja ma setki tysięcy żołnierzy, którzy nie czekają na nic innego, tylko żeby pójść i zająć te potencjalnie okupowane terytoria. Jest dokładnie odwrotnie, bo gdyby Rosja miała takie setki tysięcy żołnierzy, to by nimi napierała po prostu w innych miejscach frontu. A skoro tego nie robi, to znaczy, że ich nie ma. To znaczy, że w jakiś sposób ich własne obliczenia nie pozwalają na przedstawienie Ukrainie kolejnych ataków. Przedstawienie oczywiście w rozumieniu tego, że musiałoby dojść do podgrzania sytuacji na wielu frontach, a nie na dwóch, trzech, czyli powiedzmy Pokrowsk, czyli Hulajpole, czyli powiedzmy jeszcze Kupiańsk, tak? Nie ma naporu na całej linii frontu. To znaczy, że Rosja nie jest w stanie tego zrobić, mimo że bardzo jej zależy, w tym zależy jej na czasie, a jeżeli Rosja jakkolwiek miałaby mówić, że no, może walczyć przez lata, to przecież tylko po to, żeby wypalać wojsko ukraińskie. No ale wtedy, no to ataki na wielu frontach byłyby dla niej po prostu racjonalne. Czyli Rosja nie jest w stanie, nie chce tego robić, Rosja nie może tego zrobić. Jej obecny stan armii nie pozwala na to, żeby atakować na wielu frontach. I to ma, proszę Państwa, kluczowe znaczenie w mojej niezgodzie z tym scenariuszem obaw, który przedstawia Krzysztof Wojczal. Mianowicie, jeśli brać to pod uwagę, a według mnie to jest obowiązek tej sytuacji, to automatycznie musimy przedstawić sobie, jak miałoby wyglądać ten rozpad frontu. To tak jak przedstawiałem Państwu trochę, co by było, gdyby Chiny zaatakowały Tajwan, jaka byłaby reakcja mediów, polityków i tak dalej, bo to ma znaczenie. Znaczy, to pociąga za sobą po prostu konkretne dalsze wydarzenia. Front nie jest czymś takim, co można po prostu przesunąć sobie na mapie i stwierdzić, no okej, teraz mieliśmy 200 tysięcy tu, to będziemy mieli 200 tysięcy tu. Tak nie będzie, bo z tych 200 tysięcy, już nawet pomijając ten motyw samego tego, że część tych ludzi zginęłaby, łamiąc ten ukraiński front, no można stwierdzić, że przewaga by wzrosła, bo złamany front jest prościej podzielić na tak zwane worki i zmniejszyć liczbę żołnierzy przeciwnika w sposób skokowy, tak? Tyle tylko, że co dalej? Otóż mamy już przykłady tego, co dalej. Rosja już weszła na tereny, których nie była w stanie okupować zbyt małą armią. Mianowicie na charkowskie, ale także Chersoń. Nie była w stanie ubezpieczyć Chersonia odpowiednio, żeby móc go utrzymać w razie kontry Ukrainy. I to nam mówi o O tym, co by miało miejsce, gdyby nawet Rosja w sposób dość łatwy dzisiaj przy tym zakładanym jakimś załamaniu frontu oczywiście w tym najważniejszym miejscu, czyli Konstantyniwka, czyli Kramatorsk, czyli Słowiańsk, bo to jest dzisiaj ten klucz, to jest to, czego Rosja chce, to jest to, co jest najbardziej ufortyfikowane przez Ukraińców i tak dalej, i tak dalej. Przez to, że to jest najbardziej ufortyfikowane, przez to, że to są tereny zurbanizowane, przez to możemy też rozumieć, że tam są dość znaczące zapasy do obrony, nawet gdyby miasta zaczynały być otaczane. No, wiele punktów nam tu mówi, że te miasta mogłyby się bronić nawet gdyby były odcięte, czyli nawet gdybyśmy mieli taką sytuację jak w kontekście Pokrowska, gdzie powoli Ukraińcy się wycofywali, no to i tak mogliby tam jeszcze pozostać i walczyć, bo teoretycznie Rosjanie mieliby tak wiele budynków do zniszczenia, mieliby tak duży teren do opanowania i nie mogliby liczyć na zakończenie zapasów ze strony ukraińskiej przez długi czas, że to upadek frontu jest bardzo mało prawdopodobny. Ale na potrzeby tych założeń, tych najbardziej pesymistycznych założeń, ustalmy, że coś takiego ma miejsce, że łamie się ten front w Konstantyniwce. I proszę Państwa, ja przypomnę, od granicy z 2014 roku do Konstantyniwki jest około 17 do 20 kilometrów, zależnie jak spojrzymy granicę miasta, środek miasta i tak dalej. 20 kilometrów. I Rosjanie jeszcze tam nie są. Oni jeszcze nawet pod samą tą Konstantyniwką nie są, mimo że wojnie zaraz stukną 4 lata. Dlatego oczywiście nie widzę powodu, żeby twierdzić, że upadnie ten front tam i że upadnie akurat tak mocno i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego to ma kluczowe znaczenie? Przede wszystkim dlatego, że Rosjanie najbardziej chcą właśnie zdobyć to miejsce, czyli jeżeli nawet mieliby jakieś przewagi w miejscach w stylu Pokrowsk, to ta nadliczbowa grupy, czy nadliczbowe dywizje, które by tam były, będą przesuwane po prostu w kierunku Donbasu, aby zdobyć to, co jest dla nich najważniejsze. Czyli mają teoretycznie takie cele jak Kupiańsk, jak Pokrowsk, no i właśnie ten pas fortec. Więc jeżeli by udało im się zdobyć Pokrowsk, rzucą pewnie żołnierzy na Kupiańsk, żeby zabezpieczyć Kupiańsk i jeśli będą mieli te dwa miasta, to wtedy już po prostu wszędzie, skąd tylko będą mogli zabrać armię, zabiorą po to, żeby walczyć w Donbasie. Dlaczego nie będzie czegoś w rodzaju rajdu? Dlaczego jeżeli na przykład Ukraińcy by przegrali Pokrowsk, to nie będzie czegoś takiego, że zaraz będą dziesiątki kilometrów zabrane? Po pierwsze, proszę Państwa, są miejsca, które były mniej znaczące niż na przykład Pokrowsk, oczywiście mniejsze i na wiele innych sposobów, które można rozważać jako nie aż tak kluczowe. No było kilka takich miast, kilka takich miejsc, w których owszem później, jak na przykład z Wuhledaru, następnie Rosjanie przeszli długie kilometry. No, od upadku Wuhledaru możemy mówić teoretycznie nawet o przejściu 40 kilometrów. Ja bym musiał sprawdzić, jak daleko w czasie, w sensie jest Wuhledar. No ale to z kolei oznacza, że proszę Państwa, 40 kilometrów, nawet jeśli byśmy po raz kolejny zakładamy super pesymistyczny scenariusz, nie mówimy o tym, że to było wiele miesięcy, tylko mówimy, że to by zrobili w miesiąc, że to by nie miało być 40, tylko nawet 50 kilometrów. No proszę Państwa, nawet jeśli zaczniemy Rosji dodawać różne rzeczy, ja nie widzę podstaw ku temu, żeby to robić, ale nawet gdybyśmy, no to to jest przejście od regionu Pokrowska gdzieś do Petropawliwki, tak? A nawet nie jeszcze do Pawlohradu. No więc nawet wtedy, nawet zakładając, że mieliby powtórzyć ten motyw tak naprawdę z kierunku wuhledarskiego, to nawet gdyby im wyszło to tak dobrze, to nawet wtedy nie mają dojścia do Petropawliwki. Nawet gdyby to skopiować. A od niej jeszcze do Pawlohradu jest praktycznie drugie tyle, bo jest 35 kilometrów. I już to nam powinno powiedzieć, że nie będzie takiego klasycznego załamania frontu na długim odcinku. Mogą być załamania w poszczególnych miejscach, mogą Ukraińcy musieć się wycofać w poszczególnych terytoriach, ale nawet jeśli by musieli się wycofać z całych kwadratów 30 na 30 kilometrów, to to niczego nie zmienia, bo do Kijowa jest dużo, dużo dalej, a ich cele są niezdobyte jeszcze tutaj, więc nie ma tak naprawdę możliwości, żeby przesuwać w ten sposób front. Musieliby rozpocząć całą akcję ofensywną od północy, po raz kolejny próbując uderzać na Kijów i zgromadzić tam armię, no ale to z kolei by oznaczało, że musieliby zgromadzić tę armię, która jest tu w Donbasie. Musieliby odpuścić atak na Donbas. Dlatego ja tego absolutnie nie przewiduję. Z kolejnego właśnie powodu. Tego, do którego zmierzam poniekąd cały czas. To znaczy, jeżeli Rosjanie rzeczywiście zdobyliby te miasta Słowiańsk, Kramatorsk, Drużkiwkę, Konstantyniwkę, Pokrowsk, Kupiańsk, powiedzmy, że je wszystkie zdobywają, to oni muszą je obsadzić. Niezależnie od tego, czy tam będzie duża część społeczeństwa, czy mała, czy będzie kilka tysięcy ludzi, kilkanaście, czy kilkadziesiąt, choć możemy się raczej spodziewać, że po takich walkach zostałoby z miast, które miałyby tam w sumie nawet kilkaset tysięcy ludzi, prawdopodobnie mniej niż 10%. Najmniej pewnie byłoby dorosłych mężczyzn, no bo oni z oczywistych względów byliby od razu włączani do armii ukraińskiej lub po prostu by uciekali, bo by nie chcieli zostać włączeni do armii rosyjskiej. Więc Rosja nie zyska tam kolejnych ludzi do walki. I To jednak nie zdejmuje z niej konieczności obsadzenia tych terytoriów. Te całe terytoria, te całe miasta będą musiały być obsadzone tak naprawdę tysiącami ludzi. I z uwagi na to, żeby ich pilnować, i żeby kontrolować drogi, i wydłuża się transport, bo przecież nie będą niczego produkować w Kramatorsku czy Słowiańsku. Oni będą musieli to dowieść, czy to nawet z Horliwki, Doniecka, czy po prostu z dalszych odległości Rosji. Czyli będą na terenie wroga, na którym muszą się przesuwać, na którym muszą jeździć. Przecież doskonale zdajemy sobie sprawę, że nadal w tych miastach, które są teraz kontrolowane przez Rosję, takich jak Siewiersko-Donieck, takich jak właśnie Horliwka czy Donieck, dochodzi do uderzeń ze strony Ukrainy, dochodzi do akcji dywersyjnych. Proszę Państwa, sytuacja, w której oni przejmują kolejne miasta, to jest ugrzęźnięcie częścią swojej armii w tych miejscach, bo trzeba je będzie obsadzić, bo trzeba tam będzie zostawić swoich ludzi, bo trzeba będzie te miasta oczyścić, bo trzeba będzie te miasta przywrócić do jakiegoś działania, bo trzeba będzie drogi odbudować, bo trzeba będzie wysyłać na większych odległościach dostawy. Dojdzie też oczywiście konieczność wysyłania pożywienia miejscowej ludności. No, nie zostawią ich tak zupełnie bez jedzenia, no bo nawet powiedzmy te głodne kobiety czy starcy, którzy by tam pozostali, no staną się w jakiś sposób niebezpieczni. Taki człowiek też może mieć pistolet w domu i może wystrzelić do rosyjskiego żołnierza, może rzucić w niego mołotowem, może rzucić mołotowem czy podpalić jakieś stanowiska rosyjskie. Po prostu nie ma takiej możliwości, że tam Rosjanie nie zostaną. Co oznacza, że są kolejne miejsca i trzeba te kolejne miejsca obsadzić, chyba że zniszczy się całe miasta, ale przecież tu mówimy o załamaniu frontu, a nie o zniszczeniu całkowicie tych miast, bo całkowite zniszczenie tych miast skończyłoby się oczywiście sytuacją, w której mielibyśmy długie walki, czyli nie załamanie frontu. Więc proszę Państwa, przejęcie takich miast z jakąkolwiek ludnością tam będzie oznaczało, że Rosja się znowu rozciągnie. A jak udowodniłem wcześniej, kwestią tego, że nie ma zaognionej walki na innych frontach, Rosja nie ma tych ludzi, żeby to robić, więc jakakolwiek armia, którą chcieliby stamtąd zabrać, i czy pójść dalej, czy pójść na inny kierunek, czy rzeczywiście próbować się przetransportować na północ, żeby zaatakować Kijów, to po pierwsze jest czas. I to długi, bo jeżeli będą chcieli przetransportować jakąś główną armię, główne siły z regionów tych, gdzie teraz atakują w Donbasie, uszczuplonych o tych ludzi, którzy muszą tam zostać do okupacji, transportu i odbudowy, to muszą przesłać się na północ, czyli tak by musieli dać Kijowowi czas na to, żeby mocniej się ufortyfikować, przygotować do walki na północ od Kijowa. To jest przede wszystkim podstawowa, najważniejsza rzecz.
Jeśli by chcieli iść dalej za Ukraińcami, zakładając, że ten front się rozpadnie, no to goniący będzie miał większy problem niż uciekający, bo uciekający po drodze będzie miał kolejne materiały dla siebie na zasadzie paliwa, samochodów i tak dalej i będzie mógł uciekać, a goniący będzie musiał sobie najpierw to paliwo sprowadzić, żeby móc gonić. I po drodze już nie będzie miał kolejnych punktów z paliwem, no bo rzecz jasna, jeśli Ukraińcy będą uciekać, mieliby zostawić paliwo czy broń, to je zniszczą, podpalą, czy cokolwiek innego z tym zrobią. Więc goniący będzie wolniejszy. Siłą rzeczy. To też oznacza kilka innych pomniejszych spraw w stylu dostaw dronów. Trzeba by było ustawić te drony w miejscu, w którym trzeba było przygotować transport, przyjechać do tego miejsca, do tego miasta i stamtąd dopiero atakować. No, dochodzi cały ogrom problemów logistycznych w kontekście takiej potencjalnej gonitwy. Dlatego nawet jeśli doszłoby do załamania frontu, to to załamanie frontu byłoby na jakiejś małej odległości, na jakimś mniejszym odcinku, bo nawet jeśli ten odcinek byłby teoretycznie długi, to nie byłby głęboki. Bo trzeba by było gonić na całym tym odcinku, zakładając, że zewsząd by się Ukraińcy wycofywali, no to wtedy cała ta armia musiałaby iść do przodu, musiałaby mieć automatycznie odpowiednią ilość tego właśnie paliwa, dronów i wszystkiego innego i przetransportować to bardzo szybko w to miejsce, z którego Ukraińcy by uciekali, żeby próbować w ogóle za nimi gonić tymi dronami jakkolwiek. Po prostu ten goniący ma większy problem. To nie jest jak w biegach, w jakichś sportach, tutaj to goniący ma problem. To goniący nie ma czego złapać po drodze, a to uciekający to po drodze, to tak zwane po drodze będzie miał paliwo, będzie miał drony, podłoży miny, będzie robił ostrzał różnego typu. No przecież jeśli by Ukraińcy uciekali, rzucili jakieś miny za siebie po prostu na tej drodze, no to Rosjanie nawet będą musieli je wysadzić, będą musieli je ominąć, no będą musieli zrobić mnóstwo rzeczy, których Ukraińcy nie muszą robić, bo jadą przez drogi, które znają i które są przez nich zabezpieczane, a nie przez wroga. Więc w całej tej sytuacji ja nie uważam, żeby Rosjanie, mając aktualne siły, byli w stanie to zrobić. Ktoś, kto może to robić, to ktoś, kto się dopiero przygotowuje do ataku, kto ma jakieś siły przygotowywane wcześniej i kto jeszcze nie użył ich odpowiednio do tego, żeby kontrolować dane terytorium. W ten sposób można zachowywać się na początku wojny. Gdyby Rosjanie na początku wojny coś takiego zrobili i zrobili, spróbowali zająć jak najwięcej terenu, ale i tak nie byli w stanie go utrzymać. I to jest coś, co według mnie powoduje, że nie może dojść do klasycznego rozpadu frontu w tym momencie, do tego, żeby można było zaatakować Kijów od razu bezpośrednio po tym, jak miałby załamać się front na przykład w Pokrowsku, czy na linii pokrowskiej, bo przecież nie chodzi o samo miasto, czy nawet na tej linii fortyfikacji. To jest jakby pierwszy temat na dziś, bo zrobił się z tego cały temat, bo według mnie to trzeba tłumaczyć, bo trzeba tłumaczyć, że Ukraina jest w dużo, dużo, dużo lepszej sytuacji niż chcieliby tego politycy niż chcieliby tego politycy, którzy chcą bardzo szybkiego zakończenia tej wojny, czyli przede wszystkim Donald Trump. I tu jednak zakończenie będzie, proszę Państwa, trochę inne. Mogą Państwo też zauważyć, że na początku było pewne cięcie. No jest tak z uwagi na to, że sam ten ranking już mi w połowie rankingu było 20 minut, więc uznałem, że ten ranking po prostu pojawi się kolejnego dnia, czyli pojawi się wieczorem we wtorek. A teraz dziękuję Państwu za uwagę, zachęcam do komentowania, lajkowania, udostępniania tego programu, subskrybowania tego kanału. Nie umiem powiedzieć, jak będzie wyglądał kalendarz w tym nietypowym tygodniu, także co do podsumowania tygodnia, bo już mi się gromadzą kolejne programy, które wiem, że powinienem teraz umieścić. Dziękuję za Państwa uwagę i zachęcam też do wspierania tego kanału na Buy Coffee. Dziękuję, do widzenia.